Szykuj się na mojego zeza. Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale z World of Warships. Tym razem chciałbym się powiedzieć, wypowiedzieć na temat filmu, który zobaczycie właśnie w tym momencie. Dobra, jestem po przerwie. Tym razem, e, jak widać, no jesteśmy, wyrzucił mnie na mapę sąsiedzi. Ale nie o tym chciałem porozmawiać. Jak widzieliście wcześniej, e, chodziło mi o materiał od, z oficjalnej strony, z, oficja-, z oficjalnego, wysłuchajcie, nie umiem, z oficjalnego kanału e, World of Warships E U bodajże. E, mianowicie odnośnie łodzi podwodnych w World of Warships i z tego, co zauważyłem na filmie, tak będą łodzie podwodne. I w prawym górnym rogu ekranu macie ankietę, czy chcielibyście, żeby pojawił się materiał z testu publi-, z testu publicznego na y, łodziach podwodnych, czy też nie. Ponieważ, znaczy generalnie nagrywał będę, ale mogę tego nie opubliczniać, więc jeżeli byście chcieli, i tak swoją drogą, swoją, być może jeszcze planuję, znaczy może tak, pl-, może gościu przestać spamić? Yy, Co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem. Aha, planuję nagrać materiał z kimś z World of Warships, bo samemu to się jednak trochę... Trochę jednak mimo wszystko się ciężko nagrywa samemu. Niech to szlak! Na początku bit... Początki bitew w Warshipach są strasznie nudne. Co zresztą można było zauważyć w kontrze. Ostatni materiał z kontry. Za pięć minut niecałe będzie cyklon. Tak swoją drogą, która jest godzina? dwudziesta pierwsza sześć. Mm. Co to jest? Mioko. Czy też, też jest A R P Mioko, ale to... Swoją drogą, ostatnio, wczoraj było Tank Force, odcinek z gry Tank Force, czyli z gier, znaczy z czołgów modernistycznych. Ciekaw jestem, czy będą okręty nowoczesne w World of Warships, czy W G zrobi grę, tak samo jak miał być Kaliber bodajże, czy jakoś tak. E, czyli gra z modernistycznymi czołgami, ale od W G. Coś właśnie w stylu yy, WOTA, z tym, że nie z czołgami z drugiej wojny światowej, jedno z czołgami jedno, czyli po prostu yy, z czołgami z yy, nowszymi, może tak to ujmę. A nie wiem, czy zwrócicie, zwróciliście uwagę, na czym ja zacząłem w ogóle. Jest to moja zabawka. Ulubiona zabawka. Jest to jedyny pancernik, który sobie zostawiłem. Uh, który sobie zostawiłem jako, jako zabaweczkę. Jestem wykryty. Ale nie strzelam w tamtych, tylko chcę, chcę w Omahę się strzelić. Tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo tam jest góra jeszcze jedna. Czy mi to wyjdzie, ten ładny strzał? Hmm. Come here. Come here. Come here. Come here. Nie dostałem obrażeń?
Wielkie dzięki. Alarm pożarowy!
Chodźcie na solówę. Mam przygotowaną, ała, dla was wyrzutnię torpedową. To jest Omaha? Tak, to jest Omaha. Czy trafię go, czy go nie trafię? Haha! Dawaj, dawaj gościu.
Eee! Resbi! Na króla George'a. Gościu ewidentnie płynie w moją stronę.
Kapitanie, problem rozwiązany. Alarm pożarowy!
Musiałem wypłynąć, żeby... Ała! Ała, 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 dobra. Musiałem wypłynąć, żeby w ogóle musiałem strzelić tymi torpedami, spróbować się w niego strzelić torpedami. Aczkolwiek jako, że go podpaliłem, tylko że ja mam też sam na sobie dwa pożary. Czy trafię go? Trafiłem. Ale torpedami tamtego typa nie trafiłem? Really? No bardziej mi krążowniki przeszkadzają niż pancerniki, no ale niech ci będzie. Dobra, zatopiłem go.
Zniszczyliśmy wrogi pancernik.
Zniszczyliśmy wrogi pancernik. Kurde, zginę zaraz. Spadać ode mnie! Low H P, low H P, low H P! Zgaście! Jest, zgasiłem się. Oj, góra. A to kto do mnie strzelił? Kurde, rypnąłem w górę. Jeszcze ten tutaj. <laughs> Totally worth it. <laughs> Totally worth it. O, Gawron. Jest ten. Yy, było logo Gawrona. Okej, jestem po przerwie. Niech widać, gram na Bismarcku. Ale niestety teraz wrzuciłem na poziomie dziesiąty i na mapę okruchy. Więc tam swoją drogą, tam swoją drogą był gdzieś krążownik, z tym, że jego nie widzę. A było, bo to, było to Azuma. Tu. O, jest, jest i Azuma. Ten mnie pod... Chciałem powiedzieć, że mnie podpali, ale na szczęście mnie nie podpalił. E, tu. Przyjąłem. Kurde, teraz muszę zrobić to tak, jeszcze tu. No, eee, odwróć się. Tak, jeszcze tele, na telefonie coś ustawiałem. <laughs> Więc dla, dlategoż to... Co to lata w ogóle? A to Zao.
Od Zao coś tam lata. Plus jest taki, że Bismarck ma tym razem cztery wieże działowe, a nie trzy, tak jakby było to na Gneisenale. Plus tym, że Gneisenau, o ile pamiętam, ma cztery wieże działowe, znaczy trzy wieże działowe, ale po trzy, trzy wieże działowe i po trzy działa. Ten ma cztery po dwa. Aczkolwiek mogę się mylić. To jest odnośnie Gneisenaua, bo Bismarcka to akurat wiem, bo widać to akurat jak, jak, Gneisenau, jak Bismarck ma poustawiane rzeczy. Okidoki, pokazała się Azuma. I zobaczymy, czy trafiają, czy nie, raczej wątpię. Trafiłem, ale tylko raz. Za trzy tysiące osiemset. No to dupa. Trochę słabe wyniki jak na mnie. I leci w Romę. Wątpię, żebym trafił, bo jestem za daleko. I chyba zbyt słabe, zbyt duże wyprzedzenie. Chciałem powiedzieć, zbyt, zbyt słabe wyprzedzenie wziąłem. Ale to chyba tak jak mówiłem, nie to. Władysławostok. What the fuck, jaka nazwa? Wszyscy są tam. No, w tej bitwie jest większość wycięte. <laughs> Z tego co zauważyłem. Bo no, jest to za, za nudne, no samo pływanie nic nie daje. O, penetracja. Krążownik, który stoi... Który dziób ma w to z tej strony. O ty kuźwa. We mnie? Roma, ty we mnie celujesz? Rykoszet, no chyba sobie jaja robicie. Nie, to ten we mnie celuje chyba.
Do wszystkich jednostek skupić ogień na...
Michał, możesz przestać mi tym spamić? I. Trochę, mo, trochę mocno obrywam. Ej, no nie trafiłem w typa. Wszystko naokoło poleciało.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Władysławostok nawraca. Czy ja go podpalę? Tak, podpaliłem go.
Dobra, muszę się obrócić najpierw. No odczep się ode mnie, dziadu. Skubańcu. Ajoła. Ajoła to jest chyba dziewiątka. Tak, dokładnie. Ajoła to jest dziewiątka. No możesz się łaskawie ode mnie odczepić, który?
Torpedy od rufy!
What? A. Od rufy, a nie od dziobu. No, ósemka walcząc z dziewiątką ma trochę duży problem, z tego co widać. Musiałem trochę zwolnić, żeby nie zginąć od razu. Tam gdzieś Fletcher stał. Włączymy sobie hydroakustyczne sondy, żeby tamtego Fletchera wykryć, o ile się to uda. Czy ty, Iowa, serio tu płyniesz? No kurde, po cholerę ja strzelałem. Fucking shit. Tylko zmarnowałem sobie pociski. O, krążownik. Za chwilę zmienimy na haki, znaczy na pepeki. A nawet nie zdążyłem. <laughs> Nawet nie zdążyłem zmienić na pepeki. Polecimy sobie jeszcze jedną bitewkę na Gneisenau, aczkolwiek spróbujemy jeszcze otworzyć kontener. Bardzo wątpię, żeby to był kontener wybuchł, bo już nie ma prawie w ogóle szans na super kontenery. W G tak to znerfiło, że i tak wcześniej już i tak było to mało, mała, bardzo mała szansa, natomiast teraz to jeszcze, jeszcze to zmniejszyli. Jakieś gówno dostałem chyba. A nie, to jest dobre akurat. Całkowicie likwiduje y, ryzyko y, eksplozji twojego magazynu. Właśnie tak ciekawości, czy coś jeszcze... Nie to badanie miało być. Czy coś jeszcze weszło? Z tego co widzę to nie, chyba że we Włoszech coś jest. Nope. Tu też nie, tu też nie. O, za milion. Jest dziewiątka za milion, o kurde. What the fuck and shit. Dobra. Nie, nie przedłużam, lecimy bitewkę. Okej, jesteśmy po przerwie. Jak widać gram na Gneisenale znowu. Tym razem jestem na mapie Estuarium. I niestety na dziewiątki mnie rzuciło. Szkoda. Bo Gneisenau tak średnio sobie może poradzić na dziewiątkach. Próbujemy trafić typa z burzących. O, tam jest ich więcej. Zobaczymy, czy doleci.
No, trafiłem, ale bez pożaru. A nie o to mi chodziło. Chciałem typa podpalić ewidentnie. O, kolej, kolejny gnoj znał. Czy gościu jest... To nie... Eee... Eee... Zaprosić do dywizjonu. Nie mogę go zaprosić do dywizjonu. Dlaczegoż to? Krążownik jakiś. To Cleveland. Trafiłem, ale bez cytadeli. Nie, kurde, czytałem to, co mi Michał napisał. Kurde, Michał, przez ciebie bym się wywalił w górę. I bym zginął. <laughs> Znaczy, no, nie zginąłbym od wywalenia się w górę, aczkolwiek yy, mógłbym zostać mocno poturbowany przez przeciwników. Może tak to ujmę. A, podpaliłem. Uciekajcie! Kto to gadał? Tamten? Tak, strzelam naprzemiennie obeki i heki. Wracając do tematu yy, tych łodzi podwodnych. Super by było, gdyby właśnie W G wprowadziło to do gry, natomiast byłoby problematyczne, wydaje mi się, że byłoby problematyczne zniszczenie z okrę- łodzi podwodnych z okrętu, yy, ponieważ no jednak mimo wszystko yy, działa nie trafią, mogą nie trafić w yy, okręt podwodny, ale yy, możemy do, mogą dodać też yy, bomby podwodne, bomby głębinowe. W sensie W G może dodać bomby głębinowe, w tym sensie, o to mi chodziło. A, kolejny pożarek.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
No ty gnoju, jeden, ty we mnie celujesz? The Night. Ała, mam tego się na słuchawkach. Kuźwa, władowałem się w górę. I jeszcze trafiłem nie tak jak chciałem. G G. Mógłbyś się łaskawie gościu ode mnie odczepić z tym spamerskami działa? Mi? No gościu się na mnie uwziął. Będzie tylko we mnie spamił.
Czy mógłbyś łaskawie się ode mnie od Janie Pawlić? Sojusznik zniszczył sojusznika. Nie da mi spokoju, dureń. Tym Baltimorem.
Niech to szlak!
O, do, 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 do. Zdążyłem wystrzelić w Clevelanda. Nie wiem, czy jego trafię, i to mówię, bardzo wątpię. Chociaż? Trafiłem. Twierdzone przebicie, co? Trafiłem go krytycznie? Serio? Nego... A tego. Zatopiło swojego. Baltimore zginął. Zginął. Na szczęście. Bo już Baltimore strasznie działał na nerwy. Działał na nerwy. Nawet minęliśmy jego złom pociskami. Ej, dostał pożarek. Tak, nie w tę stronę. Się obróciłem. Never mind. Trafię go, czy go nie trafię? German accuracy. In World of Warships. Traf go. No. Eee, zabrał mi go. Chciałbym storpedować kogoś. Takiego pancernika na przykład. A to jest Duke of York. Na minimapie było widać. Dobra. Tak jak mówiłem, naprzemiennie strzelam pociskami. To były pepeki czy hejki przed chwilą? Bo nawet nie wiem. Pi, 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 pi. Już muszę screenshota zrobić. Takie ładne ujęcie było. Jest i lotniskowiec Lexington. Zobaczymy, czy uda mi się trafić tak, jak ja chcę. Śmiem wątpić. No właśnie. Za małe wyprzedzenie wziąłem. Tylko nie chcę przeskapować tej strefy. A chcę jeszcze raz się przynajmniej... Chcę trafić przynajmniej. Lexingtona.
Tak, wcześniej sobie włączyłem myśliwca, o, teraz tego w ogóle nie trafię. O, zajęliśmy wszystkie bazy, a nie jest ten? Nie ma jeszcze końca bitwy? What the fuck? Yep. Serio? Trafiłem w górę, mimo że nawet nie miałem informacji, że tam jest góra. What the fuck? No, monarch. Szykuj się. Na mojego zeza. Ty będzie zawracał? Tak mi się wydaje przynajmniej. Broted. Zabili go! Jej! Nie wiem, czemu ja się cieszę, nieważne. No, więc w tym materiale z World of Warships to by było na kanale. Znaczy z World of Warships to by było na tyle. Także jeśli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Pamiętajcie o ankiecie w prawym górnym rogu, gdzie jest pytanie dla was, do was. Co sądzicie o wprowadzeniu okrętów podwodnych do World of Warships?